Witam. Jak widać, głowice są już zregenerowane. Jak widać, już płaszczyzna jest zrobiona, zawory są już powkładane. Głowica, że trochę mokra jest, bo ją jeszcze raz myłem po próbce, także, ale to tam się wytrze. I tak, jak się wkłada tulejki zetorowskie, to tutaj ten rand, co widać, co jest wyszlifowany, to po prostu trzeba go trochę zebrać, bo jest taka możliwość, że wtrysk może się zaprzeć. Tak jak wtrysk jest włożony, no tu akurat nie będzie widać. O, widzicie, tu jest teraz przerwa, a przed szlifowaniem tej przerwy no nie było. Tutaj też widać, jest przerwa. Na niektórych głowicach po prostu jak odlew był, to było to źle zrobione i po prostu to było trochę w powietrzu, ale jest oszlifowane. Rozpylacz wystaje tyle, ile widać. Nie wiem, czy to suwmiarkę będę mieć. To... Dobra, suwmiarka jest, także zobaczymy, ile to wystaje. Tyle, no to wystaje tak 4, no prawie 4, no tam zależy na jakiej głowicy, wystaje 4. Zobaczymy inne. Zobaczymy tą, co na zdjęciu wstawiłem, to będzie ta głowica, chyba że źle wziąłem i odczytałem wartość. Jeszcze raz włożymy. No tu wystaje trochę więcej. Zobaczymy, ile tutaj. Przekręcić. A nie, tutaj mi się pomyliło. To tu wystaje 5 mm, mi się pomyliło po prostu i nie 6 wystaje, tylko 5 wystaje. Także jest dobrze. Tu jest 4, 5, no tak. Może nie są wszystkie idealnie. Teraz zobaczymy następną. Tu wystaje 4 mm. Także na tej jednej jest trochę bardziej będzie wystawać, ale to nie powinno w niczym przeszkadzać. Teraz zobaczymy następną, jak trysk się włoży. Dobra, tutaj Tu wystaje 4,5. Także to no zależy, jak po prostu głowica ile razy była planowana. To też właśnie zależy od tego, ile po prostu to wystaje. Także tak, stare rozpylacze wystawały tak 3-3,5 mm, także zobaczymy, jak będzie teraz silnik pracował, jak będą głowice, jak będzie rozpylacz wystawał więcej. Są zawory właśnie nowe, gniazda nowe. Także jeszcze mi zostało sprawdzić wtryski, bo jeszcze ich nie sprawdzałem. Także co, widzimy się już przy odpalaniu. No i tak, silnik mamy już złożony, jest wszystko jest poskręcane. Jeszcze będę musiał wymyć dwa wtryski, trzeci, czwarty. Założyłem nowy. Dwa były dobre. <clears throat> Także co, zostało ino odpalić. Dobra, silnik odpalił. Wycieków nie widać, żeby gdzieś był, także jest dobrze. No i silnik trochę kopci, to się musi powypalać jeszcze. Bąble idą. Bąbli nie widać, ale płynu trzeba trochę dolać. Wziąłem tak kolektor dolotowy, wypaliłem z tego syfu, pomalowałem go, jak widać jest na czarno. To jak to się powypala, to jeszcze zrobię jeden filmik, jak to chodzi.
Na razie kopci, ale to się jeszcze No i tak, wziąłem się, przejechałem nim, żeby się wypaliło to, co na tłokach było. No i tak jak widzicie, jest dymu. Dymu nie widać. Jak się gazu doda, no to jest. No widzicie, nie wiem, czy z daleka. O. Letki coś tam, może jakiś dymek idzie. Tego może nie widać, ale taki leciutki idzie. No i tak, na pewno po regeneracji zrobił się zrywniejszy bardziej niż był przedtem. Aż o moc, no to już trzeba do wiosny poczekać. Jak będzie w rozrzutniku chodził. Także co, na dzisiaj tyle. Na razie.